Dzień dobry. Ja się nazywam Małgorzata Pioszyk. Opowiem dzisiaj o czymś, z czym bardzo często mamy do czynienia w sprzedaży, a mianowicie o obiekcjach klientów. A konkretnie opowiem o tym, w jaki sposób reagować na te obiekcje po to, żeby klienta nie zniechęcić, tylko żeby mm, pozwolić mu się otworzyć, żeby on mógł zobaczyć nasz punkt widzenia i docelowo, żeby przekonać go do naszej mm, oferty. A zatem czym są tak naprawdę obiekcje? No, obiekcje klienta to jest to, kiedy on nie jest przekonany do zakupu naszej oferty i on bardzo często wtedy używa różnego rodzaju wymówek po to, żeby z nami się nie konfrontować. No to mówi coś takiego, a to ja się jeszcze zastanowię. Więc kiedy e, słyszycie, to ja się jeszcze zastanowię, to mm, no, większość, e, większość wówczas odpuszcza. A tak naprawdę to nie chodzi o to, że klient teraz usiądzie i mm, będzie się zastanawiał nad naszą ofertą. Nie, on po prostu nie został przekonany, więc żeby doprowadzić tak naprawdę do sprzedaży, to musimy się dowiedzieć, co go nie przekonało, czego mu zabrakło w naszej ofercie, czego było za mało albo czego było za dużo mm, i musimy mu po prostu zadać odpowiednie pytania, dzięki którym pozwolimy mu zobaczyć nasz punkt widzenia, naszą ofertę naszymi oczami. W związku z tym mm, Pierwsza rzecz, jeżeli pojawiają się obiekcje, bardzo istotna, nie bierz tych obiekcji osobiście. Nie traktuj ich osobiście, no po to, żeby po prostu nawet podświadomie nie wchodzić w jakieś konfrontacje z klientem, no bo wiadomo, że jeżeli będziesz się konfrontować z klientem, będziesz konfrontować swoje opinie, swoją ofertę, no to raczej nic dobrego z tego nie wyjdzie. To, co potrzebujesz zrobić, to uznać obiekcję. Niezależnie od tego, czy się z tym zgadzasz, czy się nie zgadzasz, potrzebujesz uznać obiekcję tego klienta. Czyli tak naprawdę uznanie obiekcji to jest danie komuś prawa do myślenia w określony sposób, powiedzenia mu, to jest okej, że ty tak myślisz. Więc w jaki sposób uznajemy obiekcję? No takim najprostszym sposobem jest powiedzenie rozumiem. No, ja rozumiem, rozumiem, że pan potrzebuje się jeszcze zastanowić, tak? Czyli to jest taki wysyłamy sygnał, to jest okej, ja rozumiem, nie ma sprawy, że potrzebujesz się jeszcze zastanowić. I to, czego ludzie najczęściej tak podświadomie oczekują, kiedy wypowiadają pewnego rodzaju obiekcje, no to to jest to, że my będziemy próbowali ich przekonać. A my ich nie próbujemy przekonać, tylko mówimy, to jest, to jest okej, to jest naprawdę w porządku. Więc to powoduje takie rozluźnienie i teraz możemy zadać pytanie albo kilka pytań. Takie pytania, które pozwolą tym klientom samym dojść do mm, odpowiednich wniosków, tak żeby zobaczyli naszą ofertę właśnie w ten sposób, żeby chcieli ją kupić. Więc potrzebujesz po prostu zadać kilka naprawdę dobrych pytań otwartych i przeprowadzić tego klienta z jednej strony na drugą, na tą stronę, kiedy on będzie do Twojej oferty już przekonany. A zatem, podsumowując, nie bierz ich osobiście, nie traktuj oso- osobiście obiekcji i zawsze je uznawaj. Jeżeli to było dla Ciebie interesujące, a mam nadzieję, że było, to zachęcam Cię do tego, żebyś udostępnił, udostępniła ten materiał. Jeżeli temat obiekcji jest dla Ciebie interesujący, to daj mi też znać, a nagram więcej materiałów na ten temat. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo serdecznie dziękuję i życzę Ci dobrego dnia.
Cześć!